Dostajemy się do takiego miejsca, gdzie zamieniamy się w kozę. Okazuje się, że jakaś najada zamienia wszystkich tam w kozy. No i tyle. W sumie dowiadujemy się, że jesteśmy nieproszonym gościem i wypad. I w pewnym miejscu możemy znaleźć notatkę, która opisuje taką roślinkę, która pozwala na przeciwstawienie się właśnie zmiennokształtności. I to w żaden sposób, wiecie, nie jest gdzieś opisane, że to się odnosi do tego questa. I potem jak znajdziemy tą roślinkę, to możemy sobie po prostu sami, to nie jest jakieś szczególnie trudne, nie? Ale możemy sobie sami wykminić, a to pójdę może do tej najady, nie? I jak się do niej dostajemy, to nam się pojawia opcja dialogowa, żebym zjadł tą roślinkę, no i pojawiają nam się tam kolejne jakieś odnogi tego questa. Także spoko, nie prowadzi nas zupełnie za rączkę i są całkiem ciekawe te questy. Drugim właśnie takim przykładowym jest to, gość nam zaleca, powiedział, że zaatakował jakiś nietoperz i okazuje się, że to są jakieś w ogóle rozumne nietoperze i że Ichtianie ich w jakiś sposób otumanili, że i walą w takie bębny, które ich ogłuszają i one się przez to robią agresywne i nie są sobą.